Sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Witam, dzień dobry, Maciej Leskowicz. Zapraszam na piątkową rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M, Index T V, kanał YouTube'owy i oczywiście nasze media społecznościowe. Tam jesteśmy. Jak zwykle w piątki gościmy przedstawiciela magistratu, państwa i moim gościem wiceprezydent Zielonej Góry Jarosław Flakowski. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Miejskie tematy przed nami. Za chwil parę umowa bardzo ważna z punktu widzenia komunikacji miejskiej, podpisanie umowy właśnie na mini autobusy. Jakie są szczegóły? Czego możemy się spodziewać, czego mieszkańcy Zielonej Góry mogą się spodziewać, jeżeli chodzi o realizację tej komunikacyjnej inwestycji?
Dokładnie tak, dzisiaj tuż po tym programie powracam do Urzędu Miasta i rozpoczniemy konferencję prasową, podczas której zostanie podpisana kolejna umowa dotycząca zakupu nowych pojazdów dla Miejskiego Zakładu Komunikacji. Mówimy tu o trzech nowych minibusach, czyli tych, które już Państwo możecie oglądać na naszych ulicach, szczególnie uliczkach, w których wcześniej komunikacja miejska nie miała możliwości dotarcia ze względu na bądź to wąskie drogi, w których nie, nie radziły sobie większe autobusy. I tak naprawdę po ponadrocznym testowaniu tego rozwiązania prezydent Pabierowski doszedł do wniosku, że będziemy kontynuować ten model rozwoju komunikacji miejskiej. Pozyskaliśmy środki z funduszy europejskich dla województwa lubuskiego na zakup nowych pojazdów. Są to trzy Karsany. Wyłoniony został wykonawca przez spółkę i dzisiaj będziemy mieli przyjemność podpisać taką umowę. Jesteśmy po wstępnych rozmowach z wykonawcą, który potwierdził, że do końca roku będzie w stanie te trzy pojazdy do Zielonej Góry mógł dostarczyć. No i na początku przyszłego roku już w pełnej skali będą one wykorzystane, tak żebyśmy mieli nowe udogodnienia. I to nie tylko dla osób starszych, które bezwzględnie korzystają z tej formy komunikacji, choćby docierając do samego ścisłego centrum naszego miasta, ale też młodzież i dzieci, którzy krążą i, i realizują swoje żywotne interesy, choćby w drodze do szkoły, czy też do centrum, przemieszczają się. Także tutaj mogę potwierdzić, że ten model będzie dalej rozwijany.
No właśnie, chciałem o to zapytać. To rozumiem, będzie kontynuacja tych działań związanych z minibusami w jakiejś dalekiej przyszłości. I od razu pytanie, czy już jest znany taki wstępny oczywiście rozkład, gdzie te minibusy mogą się pojawić. No mówiło się o szpitalu, że ma wjechać na teren szpitala ten minibusik. Czy już możemy coś konkretnego powiedzieć?
Znaczy na pewno mieszkańcy, i zapewniam tu wszystkich mieszkańców, nie będą czekać aż do końca roku, żeby nowe linie z wykorzystaniem minibusów się pojawiły. Chcemy jak najszybciej udostępnić teren szpitala dla mieszkańców. Wiemy, że tutaj szczególnie osoby starsze korzystają z usług szpitala uniwersyteckiego. Także zgodnie z naszymi planami rozwojowymi i zapewnieniami, zapewnieniami pana prezydenta Zostanie uruchomiona linia, która będzie przejeżdżać przez główną arterię komunikacyjną Szpitala Uniwersyteckiego, ale także myślimy o skomunikowaniu kampusu przy Podgórnej, tak żeby studenci mogli choćby z rejonu dworca z centrum przesiadkowego mogli się bezpośrednio dostać pod budynki uniwersytetu.
Jeżeli mówimy o M Z K, jeżeli pytamy, rozmawiamy o tej miejskiej spółce, w jakiej ona kondycji dzisiaj jest tak na półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku?
Znaczy, jesteśmy w pierwszym półroczu roku dwudziestego piątego, także zgodnie z kodeksem spółek handlowych prezydent miasta przeprowadza zwyczajne walne zgromadzenia dotyczące rozliczenia roku poprzedniego. Takie zgromadzenie wspólników przeprowadziłem dwa dni temu. Spółka przedstawiła swoje bilanse. Zanotowaliśmy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych straty związane, związanej z funkcjonowaniem spółki, ale tutaj też przypomnę mieszkańcom, że ta spółka generalnie działa na podstawie dotacji miejskiej i ona realizuje <clears throat> komunikację miejską dokładnie dla mieszkańców. Ta strata
Właśnie co ta strata oznacza, bo jaki jest punkt odniesienia tej straty?
oznacza, jest to,
Ona jest wysoka, niska, jak ją można ocenić?
znaczy możemy ją potraktować jako stratę kosmetyczną. Jest to, są to tak zwane koszty operacyjne. Przypomnę, że, że w zeszłym roku pracownicy dostali podwyżki. W ciągu od maja zeszłego roku systematycznie została powiększana oferta. Miasto Zielona Góra też zwiększyło dotacje dotyczące funkcjonowania Zakładu Komunikacji Miejskiej, tak żeby mógł on zapewniać odpowiednie trasy dla mieszkańców. I możemy potraktować to jako taką stratę, która jest dopuszczalna, ponieważ przypomnę też, że spółki komunalne nie służą tak naprawdę do generowania zysków, bo ten zysk by wynikał tylko i wyłącznie z kosztów ponoszonych przez mieszkańców. One mają właśnie funkcjonować w granicach tak zwanego zera operacyjnego, plus minus drobne odchylenie związane z otoczeniem zewnętrznym. I tutaj pan prezes Karwacki przedstawił wraz z nową Radą Nadzorczą odpowiednie bilanse. Te bilanse zostały przez miasto zatwierdzone. Pan prezes uzyskał absolutorium i kontynuuje swoją misję w spółce. Także tutaj możemy tą działalność ocenić pozytywne. Przypomnę również mieszkańcom, że prowadzimy działania związane z odzyskaniem środków, które były nadmiernie pobierane przez niektórych członków rad nadzorczych w spółkach miejskich. Tutaj ten proces trwa.
A na jakim etapie to jest?
Zostało zawarte kilkanaście ugód, gdzie osoby zobowiązały się do zwrotu niesłusznie pobranego wynagrodzenia. Natomiast część spraw trafiła do sądu, ale też nie jestem uprawniony do tego, żeby dane osobowe na antenie, na antenie Radia Index oraz tutaj w przestrzeni medialnej zdradzać.
Przeplatać będziemy pytania mówiącego te słowa z tymi, które dotarły do mnie w momencie, kiedy wiadomo się stało, że będzie pan gościem, czyli jak zwykle przed piątkiem. Panie prezydencie, kiedy ta Ochla ruszy? Wiem, że deszcz, wiem, że te prognozy niekorzystne i nie mogliście ruszyć pierwszego czerwca w Dniu Dziecka, bo takie były pierwotne założenia, ale czy jest jakakolwiek data, żeby to kąpielisko było otwarte?
To jest kwestia najbliższych dni do podjęcia decyzji o uruchomieniu na pełną skalę funkcjonowania H dwa Ochla. Obiekt jest praktycznie gotowy, wszystkie przeglądy zostały wykonane, przeprowadzone zostały testy związane z jakością wody, wszelkiego rodzaju dokumenty dotyczące bezpieczeństwa użytkowania obiektu zostały zgromadzone. Jest to taki proces, który co roku będzie się odbywał i tak naprawdę analizujemy prognozy pogody i na dniach poinformujemy Państwa, że ten obiekt zostanie uruchomiony i oddany do użytku.
Czyli to może być po prostu z dnia na dzień decyzja, tak?
Dokładnie tak, no jeżeli jesteśmy gotowi, a y, tak naprawdę od wczoraj, od czwartku y, nastąpił przełom w, w pogodzie. Dzisiaj, dzisiaj też już mamy bardzo dobrą pogodę, zapowiada y, prognozy pogody, chociaż tutaj oczywiście wiemy, że, że musimy z dużą dozą ostrożności do tych prognoz podchodzić y, i mam nadzieję, że te warunki umożliwią wreszcie skorzystanie przez mieszkańców, no i nie tylko, i naszych ościennych gmin z tego obiektu.
Czekamy oczywiście na konkrety. Jarosław Flakowski, wiceprezydent Zielonej Góry, jest naszym gościem. Kropka na antenie, ale jesteśmy w dalszym ciągu Index T V, kanał YouTube'owy i oczywiście media społecznościowe. Panie prezydencie, dokonywaliśmy takiego małego przeglądu, jeżeli chodzi o spółkę M Z K. O Z G K chciałem zapytać z kolei, bo jesteśmy w trakcie wiosenno-letniego okresu, czerwiec. Natomiast chciałem zapytać o akcję Zima. Wiem, że to już ktoś powie, a kiedy była zima, ale, ale Z G K zdaje się dopiero jakiś czas temu podsumowywało to, co się wydarzyło w zimie. Jaka jest kondycja Z G K i jakie wnioski, jeżeli chodzi o tę akcję, o którą pytam?
Akcja Zima na przełomie zeszłego i tego roku była prowadzona jeszcze przez dwa podmioty. Jeden podmiot prywatny, który miał jedną trzecią miasta do obsłużenia. Z drugiej strony mieliśmy podmiot nasz, własny, spółkę komunalną, Zakład Gospodarki Komunalnej. Ta zima była rzeczywiście trudna w porównaniu do, oczywiście do tych, które były wcześniej. Mieliśmy ponad dziewięćdziesiąt dni akcji zimowej, ponad cztery tysiące trzysta ton soli zużytej, kilkadziesiąt, pod, pod sto tysięcy litrów solanki, różnego rodzaju materiałów wykorzystanych. Generalnie oceniamy ze strony miasta akcję pozytywnie. Ta akcja się po stronie Z G K zbilansowała.
Mieliśmy już spotkanie podsumowujące. Oczywiście musimy też popracować nad konkretnymi rozwiązaniami. Na pewno w nadchodzącym sezonie zimowym będziemy jeszcze większy nacisk kładli na to, żeby chodniki i ciągi pieszo-rowerowe były lepiej zadbane. To
Czyli to taki najważniejszy wniosek, tak? Żeby jeszcze mocniej intensyfikować, tak?
Także trzeba tutaj jeszcze mocniej, natomiast tutaj też pochwały dla wszystkich pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej, Departamentu Zarządzania Drogami w Urzędzie Miasta, Departamentu Strategii Zarządzania Miastem. Pracownicy byli bardzo zaangażowani i pilnowali tej akcji. Bardzo często, bardzo często rozpoczynaliśmy już tą akcję jeszcze w trakcie opadów, tak żeby ten śnieg się nie gromadził. I tutaj muszę przyznać, że bardzo wysoko oceniam pracę służb na rzecz miasta i w związku z tym podjęliśmy też kierunkową decyzję. Pan prezydent Pabierowski wskazał, że Zakład Gospodarki Komunalnej już od nowego sezonu będzie zajmował się całością miasta, także po pierwsze kładziemy nacisk na jeszcze większą jakość, po drugie dziękujemy wszystkim pracownikom, którzy byli zaangażowani w tą akcję. Jesteśmy też wdzięczni za to, że nie tylko wykonywali swoje obowiązki, ale też angażowali się ponad ten zakres, tak żeby miasto było bezpieczne. I w związku z tym będziemy chcieli, żeby to właśnie Zakład Gospodarki Komunalnej odpowiadał za tą część gospodarki miejskiej.
A kondycja spółki, bo przecież nie ukrywajmy, <coughs> był ten minus i dosyć sporo, o czym Państwo też mówili na jednej z sesji. Jak to dzisiaj wygląda? Państwo używali takiej terminologii, pamiętam prezes Gruszecki, że staramy się zrobić wszystko, aby wyjść na prostą. Jak ten proces wychodzenia na prostą wychodzi?
W związku z tym, że kondycja spółki była prezentowana i zaczynaliśmy od punktu mniej więcej minus dwanaście milionów, obecnie jesteśmy na poziomie straty minus pięć milionów, także te procesy, które pan prezes Gruszecki wprowadził, one przynoszą pierwsze efekty. Tak i tutaj też chciałbym zapewnić, że musimy pamiętać, że Zakład Gospodarki Komunalnej z jednej strony realizuje ustawowe zadanie dotyczące, dotyczące gospodarowania odpadami i tutaj ta część nie jest w ogóle brana wprost do oceny, ponieważ my na gospodarce odpadami nie możemy generować zysków. Jeżeli jakiekolwiek zyski by się pojawiły w tym obszarze, musiałyby one być zwrócone płatnikowi, czyli mieszkańcowi i tutaj
A to by się musiała zmienić ustawa, żeby mogłoby Z G K pozyskiwać jakieś, jakieś, czerpać jakieś zyski, tak?
zyski z tej części oczywiście, no ale to już by była tak naprawdę zmiana radykalna, niekoniecznie pożądana przez społeczeństwo, ale też włodarzy.
No tak, to... Mhm.
I tutaj ta część gospodarki po regulacjach cen wywozu odpadów, która odbyła się w początku tego roku, ona została ustabilizowana, natomiast pracujemy w obszarze nowych zadań, czyli to zadanie, o którym mówiłem, że rozszerzamy zakres utrzymania zimowego dróg. Od przyszłego roku będziemy mieli wydzielone również umowy dotyczące utrzymania kompleksowego dróg i w zakresie oczyszczania dróg, pielęgnacji zieleni. I trzecia umowa, którą realizuje zakład, to jest umowa o utrzymaniu zieleni. I tutaj jest to, jako że jesteśmy akurat w okresie wiosennym, jest to bardzo kontrowersyjna sprawa, która wzbudza dużo emocji wśród mieszkańców, bo z jednej strony bardzo dużo sygnałów otrzymujemy od mieszkańców, że gdzieś jakiś obszar miasta jest niewykoszony. Z drugiej strony otrzymujemy też informacje od mieszkańców, że mieszkańcy w innych częściach miasta nie chcą, żeby trawa była koszona, tylko żeby dążyć do tworzenia tak zwanych łąk kwiatowych.
Jaki kompromis w tej sprawie?
Kompromis jest możliwy, natomiast zawsze on będzie wzbudzał jakieś wątpliwości wśród mieszkańców, ale też wśród nas, włodarzy, też dys- często dyskutujemy na ten temat.
Czy jest w ogóle możliwy?
Natomiast bezwzględnie zieleń będzie utrzymywana w tych obszarach dotyczących bezpieczeństwa ruchu drogowego, czyli to tak, żeby ona nie ograniczała widoczności, czyli tu szczególny nacisk będziemy kładli na pielęgnację pasa drogowego, w tym przejść drogowych, okolic szkół, przedszkoli, tam gdzie szczególnie się dzieci poruszają, które jeszcze są w procesie wzrastania, tak, także ten, ta wysokość tej trawy, jeżeli powiedzmy łąki kwietnej byłaby w granicach pół metra, bo tak gdzieś ten standard jest zrobiony, mogłaby znacząco ograniczać bezpieczeństwo tych osób i tutaj będziemy bezwzględnie wykonywać koszenia. Natomiast też prowadzimy dialog ze środowiskami miejskimi, mieszkańcami, tak żeby systematycznie konkretne obszary wyłączać z pielęgnacji takiej technicznej dotyczącej pełnego wykoszenia i y, chcemy, żeby docelowo w przestrzeni miejskiej pojawiło się coraz więcej łąk kwietnych bądź też azyli dla y, choćby pszczół, które gdzieś muszą y, pobrać pyłki do produkcji choćby miodu.
Tyle o Z G K. Chciałem zapytać pana o Zatonie, bo też sporo się dzieje, jeżeli chodzi o zadaszenie, jeżeli chodzi o samą rewitalizację tego Parku Książęcego, perła Zielonej Góry, tej nowej Zielonej Góry. Co dziś możemy powiedzieć, jeśli chodzi o ten obiekt?
Jest realizowana obecnie inwestycja na, na obszarze Pałacu w Zatoniu, czyli uzupełniamy tak zwane szyby zastępujące okna. Chcemy, żeby ten obiekt miał możliwość i oczywiście zadaszenie, które też będzie szklane, tak żeby ten obiekt, zwiększyć możliwość wykorzystywania tego obiektu wczesną jesienią, tak żeby ustabilizować tam temperaturę, z drugiej strony ochronić przed deszczami i śniegiem, tak żeby ten obiekt nie degradował. Do połowy września na pewno oddamy obiekt w nowym wydaniu dla mieszkańców. Stan zaawansowania prac to jest ponad sześćdziesiąt procent już. Wykonawca działa na bieżąco. Ostatnio mieliśmy przyjemność gościć w ramach konferencji, która odbyła się w środę, przedstawicieli z Brandenburgii Lubuskiego, ale też innych instytucji związanych z dwudziestopięcioleciem współpracy lubusko-brandenburskiej, ale także przypomnę, że w tym roku świętujemy sześćdziesięciopięciolecie, jeżeli dobrze liczę, pięćdziesięciolecie. pięćdziesięciolecie współpracy Zielona Góra-Cottbus, które zostało zainicjonowane w siedemdziesiątym piątym roku i trwa do tej pory. I w związku z tym byliśmy na wizycie studyjnej, którą organizował prezydent miasta Zielona Góra. Przedstawiliśmy zakres zaawansowania prac. Nasi goście zobaczyli całą tą przestrzeń. Ci, którzy jeszcze nie byli w tym miejscu, byli tym miejscem oczarowani. Także przypomnę również mieszkańcom, że to, że trwają tam prace remontowe, nie oznacza, że nie można korzystać z tego obiektu. Gro obiektu, czyli cały park oraz sama kawiarnia jest udostępniana dla mieszkańców i zachęcam do korzystania z tego obiektu.
Czyli wrzesień, rozumiem, to jest ten taki punkt kulminacyjny, jeżeli chodzi o tę inwestycję.
Dokładnie.
Czekamy zatem. Także czekamy na plany odnośnie cmentarza komunalnego w Zielonej Górze. Też pana tutaj kilka razy o to prosiłem. Są zapisane środki w budżecie na rozbudowę nekropolii. Szalenie ważna sprawa związana z miejscami, miejscami pochówku, bo tych miejsc po prostu jest coraz mniej, mówiąc wprost. No i także pytanie, jakie plany ma miasto, jeżeli chodzi o to?
Inwestycja trwa, jest wyłoniony wykonawca. Przypomnę, półtora miliona złotych została przeznaczona na ten cel. Te środki w pierwszym kwartale zostały przekazane do spółki, tak żeby spółka Zielonogórski Zakład Usług Miejskich mógł zrealizować to przedsięwzięcie. Jest wyłoniony wykonawca i ten kwartał, który, tak jak wcześniej mówiłem, w kierunku obwodnicy będzie zagospodarowany i do końca roku powinien on już być oddany do użytku. Natomiast też jeżeli dostaję takie zapytania i korzystam z gościnności pana redaktora, to też zachęcam do debaty i przemyśleń dotyczących wykorzysta- wykorzystywania nowoczesnych technologii pochówku, tak? Czyli mówię tu o wykorzystaniu kolumbariów, które znacząco oszczędzają samo miejsce.
No ten temat jest, myślę, że nie chcę powiedzieć medialny, bo to może nie, niefortunne określenie, ale trudno uciec od tego tematu.
Trudno uciec, ale już
Ale pytanie, co Zielona Góra może zrobić, bo dyskutować możemy, nie, nie, nie odmawiam tutaj kwestii do, do akademickiej dyskusji.
w przyszłym roku będziemy też we współpracy z głównymi przedstawicielami wyznań, które są na terenie miasta Zielona Góra. Chcemy podjąć taką kampanię informacyjną, że ten, ta forma pochówku też odpowiada wymogom osób, które są wierzące w konkretną religię, że nie stoją w sprzeczności z tymi założeniami. I tak naprawdę w mojej ocenie już tak nie ma większych kontrowersji dotyczących czy też wykorzystania kremacji zwłok i, i, i pochówków dotyczących kolumbariów, ale też obserwujemy dość duże zainteresowanie, szczególnie osób, które nie są związane powiedzmy wieloma pokoleniami z Zieloną Górą, gdzieś też ten pochówek muszą dokonać.
Mhm.
To są też tak, takie dość yy, korzystne w utrzymaniu dla rodziny miejsca, ponieważ one są przez zakład, Zielonogórski Zakład Usług Miejskich czyszczone. Łatwiej utrzymać takie miejsce w porządku. Również mamy tam w naszych kolumbariach takie miejsca na, z ławeczkami, gdzieś na chwilę zadumy, także też zachęcamy do korzystania z tego, z tej formy usług pogrzebowych, ale musimy pamiętać, że ta klasyczna forma też będzie istniała i część z nas na pewno będzie chciała w tradycyjny sposób pochować swoich bliskich i czcić ich pamięć.
A jeszcze chciałem dopytać odnośnie tej inwestycji na nekropolii. To jest tak, że na ile lat jeszcze starczy miejsc, jeżeli ta obecna się zakończy?
Myślimy o perspektywie pięciu do dziesięciu lat, tak naprawdę po przeprowadzonych pogłębionych analizach i tutaj ten okres będzie w zależności od formy zainteresowania pochówkiem związanych, czy mówimy tu o klasycznych kwaterach, czy też właśnie tych kolumbariach.
To jest bardzo ważny temat, podobnie jak temat, którym chcę zakończyć naszą rozmowę. Co jakiś czas powraca do debaty publicznej temat nielegalnych migrantów w Zielonej Górze. Ostatnio Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało konferencję prasową w Zielonej Górze. Radny zielonogórski Grzegorz Maćkowiak mówił o tym, że jest problem również tutaj w Zielonej Górze z migrantami. Pytam pana jako przedstawiciela magistratu, czy, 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 czy jest ten problem i z punktu widzenia pana jako zarządcy, jako wiceprezydenta Zielonej Góry, rzeczywiście w Zielonej Górze taki problem jest i co robicie, aby monitorować tą sytuację, jeżeli chodzi o migrantów?
Panie redaktorze, wczoraj świętowaliśmy Dzień Tolerancji i tu w kontekście konferencji, której głównym chyba bohaterem był pan radny Maćkowiak, to też pozostawię to może bez komentarza dla, do, dla pana radnego do przemyślenia oraz także y, zachęcam do zapoznania się z kompetencjami władz y, gmin w Polsce. Tak, y, my na bieżąco monitorujemy tą sytuację. Rzeczywiście pojawiają się osoby na terenie miasta Zielonej Góry, które y, nie wiem nawet w jaki sposób pan radny weryfikował, czy są legalni, czy nielegalni migranci, czy to, nie wiem, ja nie widzę jakichś kryteriów wizualnych, jak można takiego nielegalnego migranta poznać i odróżnić od tego, który jest, znajduje się na terenie naszego miasta w sposób legalny.
Ale taki monitoring się odbywa na bieżąco, macie państwo dane, tak?
Tak, my jesteśmy w stałym kontakcie. W środę pan prezydent Marek Kamiński odbył naradę z przedstawicielem Straży Granicznej i pan, uczestniczył w niej również pan dyrektor Mach. Mach, powzięliśmy informacje dotyczące bieżącego stanu. Jest to stan, który nie odbiega od jakiejś normy dotyczącej całego naszego państwa. Służby pracują. Ja też panu, pana radnego Maćkowiaka i całe środowisko Prawa i Sprawiedliwości zachęcam do rozsądku. No, choćby u pana na antenie wskazywano, że nie można ufać przedstawicielom Platformy Obywatelskiej. No, To są, traktuję to jako żart i poczucie humoru, ponieważ to przypomnę, że przez osiem lat ponad to Prawo i Sprawiedliwość formułowało politykę migracyjną i to był, i tutaj rzeczywiście prawidłowo możemy przypisać, że jest to kompetencja administracji rządowej. Ja też gościłem u pana wojewody Marka Cebuli, z którym też jesteśmy na bieżąco w kontakcie z jego służbami i zapewniam mieszkańców, że nie ma tu jakiegoś nadzwyczajnego zjawiska i do wszystkich osób też apeluję o pewnego rodzaju tolerancję, zdrowy rozsądek, ale też prosiłbym, jeżeli znajdują, zdarzają się jakieś sytuacje nienormatywne, które w ocenie mieszkańców zagrażają ich bezpieczeństwu, to prosimy o informowanie odpowiednich służb pod numerem sto dwanaście. Natomiast zapewniam, że miasto też jest w stałym kontakcie ze służbami i podejmujemy stosowne, stosowne działania, jeżeli jakieś sygnały otrzymujemy od mieszkańców.
Stawiamy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Jarosław Flakowski, wiceprezydent Zielonej Góry, naszym gościem był. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, życzę dobrego weekendu.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy już po weekendzie w poniedziałek o stałej porze o dziewiątej trzydzieści. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.